Mamy listopad dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Minęło dwieście lat od wydania Ballad i romansów, od pier- wydania pierwszego tomu poezji Adama Mickiewicza. W tym roku obchodzimy właśnie rocznicę tego wydarzenia, a jest to moment właśnie, żeby porozmawiać sobie o pewnych wybranych aspektach związanych z narodzinami romantyzmu w kulturze polskiej. Tym bardziej, że kończy się właśnie ten rok. Za nami kilka już wydarzeń związanych właśnie z tym jubileuszem, których byliśmy świadkami. Dlatego też wydaje mi się, że ta refleksja jest jak najbardziej wskazana. A wydarzenie jest też niebagatelne, dlatego że mówimy o nie tylko narodzinach romantyzmu polskiego, ale też narodzinach Adama Mickiewicza jako poety. Adam Mickiewicz, samo imię i nazwisko, wydaje mi się, że w obszarze kultury polskiej nie brzmi obco absolutnie nikomu. Jednak gdy sobie wyobrażamy właśnie jego jako poetę, albo gdy na przykład, nie wiem, wpiszemy w wyszukiwarce w Google Adam Mickiewicz, to wyświetla nam się w, w zakładce grafika przede wszystkim postać już tego takiego sędziwego, dorosłego, dojrzałego poetę, który przeżył swoje życie, jest doświadczony pewnym, pewnym doświadczeniem, jest już autorem wielu, wielu tomów. Jakoś rzadko nam się zdarza myśleć o Adamie Mickiewiczu jako o młodym, debiutującym dopiero, rozpoczynającym swoją karierę literacką, twórczą, ale też społeczną człowieku. I właśnie o tym młodym człowieku chciałbym, abyśmy się chwilę, abyśmy się właśnie zastanowili, abyśmy chwilę o tym porozmawiali. Jeżeli chodzi o ten, to, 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 ten wykład, to, to ta rozmowa, o, o tę rozmowę, jest ona związana między innymi właśnie z realizacją przez Książnicę Podlaską projektu Mickiewicz Fusion, w ramach którego mieliśmy kilka wydarzeń, między innymi spektakl Wieszcz, ale między innymi też spektakl Hashtag Mickiewicz i w Książnicy Podlaskiej też dostępna była przez dłuższy czas wystawa Mateusza Bielskiego, będąca w większości interpretacją właśnie ballad i romansów. Mam nadzieję, że Państwo się zapoznali z tą wystawą. Jeżeli nie, będzie ona też dostępna online, dlatego że między innymi właśnie stanowi ona inspirację do tego, aby spojrzeć na ballady i romanse, czy na inne wiersze, na inne utwory Adama Mickiewicza w sposób troszkę inny. Co rozumiem przez sposób inny? Jeżeli zastanowimy się, Nad kontekstem, w którym w zasadzie dokonujemy lektury utworów Adama Mickiewicza, najczęściej będą to, tak mi się wydaje, okoliczności związane z edukacją szkolną. Po prostu szkoła, nauczyciel omawia pewne lektury, one są obowiązkowe do matury. Gdy pytałem uczniów, z jakim utworem, jakby nie tylko jaki obraz Adama Mickiewicza stoi im przed oczami, gdy myślą właśnie o tym imieniu i nazwisku, ale też utwory, które się z tym nazwiskiem wiążą. Jako punkt pierwszy wymienia się pana Tadeusza. Z tym, że pan Tadeusz to jest rok tysiąc osiemset trzydziesty czwarty i tak naprawdę też często się wymienia Dziady, ale te Dziady część trzecia, jakby najbardziej pomnikowe utwory Adama Mickiewicza. Ballady i romanse w tym roku są szczególnie znane, bo bardzo zresztą Narodowe Czytanie było poświęcone tym właśnie utworom. W tym roku przypomniano przede wszystkim romantyczność w internecie, w środkach masowego przekazu. Można było właśnie też usłyszeć albo przeczytać fragmenty ballad i romansów, ale jeżeli zastanowimy się, w jakich też okolicznościach nie tylko w ogóle Adama Mickiewicza możemy czytać, czyli poza szkołą, gdzie jeszcze, to też jakie utwory mamy możliwość, z jakimi utworami mogliśmy się zapoznać, jeżeli były to ballady i romanse. Najczęściej edukacja szkolna koncentruje się na jednym, dwóch utworach, jakby pomijając cały zbiór, a ma on tak naprawdę niebagatelne, niebagatelne, istotne znaczenie. Chyba każdy czytelnik ma to uczucie, kiedy po wielu latach wraca do swoich szkolnych lektur, jeżeli oczywiście mamy odwagę, aby zajrzeć do powieści albo do jakiegoś utworu, który musieliśmy omówić w szkole, to właśnie uczucie, kiedy ta książka przemawia do nas w zupełnie inny sposób, tak? Bo i my jesteśmy w zasadzie już kimś innym, ale okoliczności też są zupełnie inne. Inaczej czyta się w zaciszu domowym, kiedy nie jesteśmy zmuszeni do tego, aby ten utwór gdzieś referować, coś z nim robić, ale po prostu dla czystej przyjemności. Jednak najczęściej, tak mi się wydaje, będą to jednak utwory prozatorskie, będą to powieści dziewiętnasto- albo dwudziestowieczne. Tak. Z czystym sumieniem proszę się przyznać, kto zagląda do poezji Adama Mickiewicza, ale nie tylko Adama Mickiewicza, ale w ogóle romantyków polskich. Pewnie takie rzeczy się zdarzają, ale jednak zdecydowanie rzadziej. Tym bardziej to dziwi, że jednak y, zarówno kultura słowiańska, motywy y, słowiańskie, jak też fantastyka, y, literatura grozy, y, jednak stają się z roku na rok coraz bardziej modne. Tym bardziej warto więc zajrzeć właśnie do całego zbioru ballad i romansów. Rok romantyzmu skłania też do jeszcze jednej refleksji. Przed wielu laty profesor Uniwersytetu Warszawskiego Edward Kasperski ukuł taki termin jak rom- romantyzmologia, to znaczy rozmawianie o polskim romantyzmie tylko i wyłącznie na podstawie tekstów podręcznikowych, słownikowych, opracowań, a nie z odwoływaniem się do właśnie źródeł, czyli do literatury pięknej. Coraz rzadziej czyta się same źródła, same teksty, coraz częściej, nawet jeżeli nie musimy, jednak sięgamy do różnego rodzaju haseł i słowników. Ten właśnie rok miał to, mam nadzieję, skutecznie odwrócić, a to dlatego, że właśnie romantyzmologia ma niewiele wspólnego tak naprawdę z oryginalną intencją nadawczą poety romantycznego, debiutującego, dlatego że Adam Mickiewicz jako bardzo dobrze wykształcony filolog, absolwent Uniwersytetu Wileńskiego, miał warsztat i zresztą wykorzystał go w, w pełni klasycystyczny, tak? To znaczy jego debiut literacki, czyli Zima Miejska, ale też pierwsze wiersze, wiersze pierwsze utwory yy, filomackie, yy, również elementy przecież yy, wykorzystywane w dwóch pierwszych tomikach jego poezji w tysiąc osiemset dwudziestym drugim i tysiąc osiemset dwudziestym trzecim roku posiadają znamiona właśnie klasycyzmu. W jego osiemnastowiecznym wydaniu był Mickiewicz znawcą twórczości Trembeckiego, świetnie znał filozofię Woltera, więc mógł tak naprawdę wybrać sposób debiutu w pełni klasycystyczny. Z pewnością wówczas domin-, jakby nurt dominujący w kulturze mógł bardziej sprzyjać przychylnemu przyjęciu młodego poety, który tak naprawdę dopiero nad swoim nazwiskiem pracował, a jednak wybrał drogę, można powiedzieć, buntownika, czyli outsidera. Miało to oczywiście duże znaczenie i spore konsekwencje, ale właśnie jeżeli mówimy o tym młodym, przełamującym dopiero konwencję, wchodzącym z zupełną nowością na rynek wydawniczy, z treściami będącymi zupełną nowością i pamiętajmy, że Adam Mickiewicz też miał dosyć skromne pochodzenie, to znaczy nie miał za sobą znamienitego rodu. Tak naprawdę swoje nazwisko, tak jak to w wierszu Zaloty wpisał, musiał tworzyć, tak, do, opisał o włościach na Parnasie i o dorabianiu się pieniędzy piórem, więc tak naprawdę nawet jeżeli był przyjmowany z pełnymi honorami, chociażby w dworku w Tuchanowiczach, czyli dworku Marii Wereszczakówny, owej słynnej jego nieszczęśliwej miłości, była to pełna grzeczność, ale prawda, do tego, aby w ogóle myśl zaistniała, że Adam Mickiewicz mógłby się starać o rękę córki Wereszczaków, to w zasadzie nie było mowy. A mówię o tym też między innymi i w ogóle o tym przełamywaniu konwencji kultury ówcześnie dominującej z tego też powodu, że jest taka anegdota, która opowiada o spotkaniu Adama Mickiewicza z Janem Śniadeckim w salonie państwa Beki. Państwo Beki, czyli Salomea, była matką, jak wiemy, Juliusza Słowackiego i pojawiła się taka, taka właśnie sytuacja, kiedy Adam Mickiewicz był u nich goszczony, był gościem i wszedł właśnie Jan Śniadecki, czyli ów słynny Jowisz litewski, człowiek o ogromnym autorytecie, ówczesny rektor Uniwersytetu Wileńskiego. I uwaga gospodarzy oraz wszystkich ówczesnych gości automatycznie przeniosła się właśnie na Jana Śniadeckiego. Adam Mickiewicz miał się tym faktem być, miał tym faktem być dotknięty, jakby pominięciem, zepchnięciem go gdzieś tam tak naprawdę w kąt, ale jakby dodatkowym elementem, który mógł Mickiewicza w jakiś sposób zranić, był temat rozmowy, ponieważ Jan Śniadecki, jako też między innymi krytyk literacki i chętnie wypowiadający się na kwesti- w kwestiach kultury, wypowiedział się na temat świeżo wydanych ballad i romansów Adama Mickiewicza, czy w ogóle twórczości romantycznej, której, jak wiemy, był on absolutnym przeciwnikiem. I oczywiście a propos pierwszego tak naprawdę pełnoprawnego tomiku utworów poetyckich, czyli właśnie poezji Adama Mickiewicza, miał się wypowiedzieć w pełni krytycznie. A mówię o tym dlatego, że Jan Śniadecki miał pełen autorytet, ale był też znamienitą postacią. I teraz jeżeli zestawimy obok siebie kogoś, kto ma ogromny, ogromne poparcie społeczne i kogoś, kto tak naprawdę wówczas społecznie, towarzysko znaczy niewiele, jest oczywiście przez swoich przyjaciół e, odkrywany, uznawany już powoli za geniusza poetyckiego, ale cały świat dopiero ma się o tym przekonać. Łatwo można było wtedy Adama Mickiewicza zdegradować, ale zdegradować społecznie, to znaczy odsunąć, kazać mu zamilknąć, ale też nieskutecznie, bo pamiętajmy, że już pierwszy tomik poezji na rynku wydawniczym był. A w tym tomiku mamy ballady i romanse. Mamy Pierwiosnek jako utwór otwierający ballady i romanse, drugi utwór nazywany programowym, czyli Romantyczność, omawia, yy, wprowadza na scenę właśnie, jak tradycja literacka yy, przyjęła yy, to nazywać, właśnie Jana Śniadeckiego w postaci owego starca ze szkiełkiem i okiem. Dlaczego to utwór tak niezwykły i dlaczego sama sytuacja jest niezwykła? Utarło się postrzeganie utworów literackich, romantycznych z początku romantyzmu jako próby wprowadzenia pewnej nowej, nieznanej jeszcze konwencji. Ale ballady, wcześniej nazywane dumą, to znaczy duma akurat jako utwór literacki jest czymś zupełnie innym oczywiście niż ballada, ale powiedzmy, że mają wspólną podstawę i tak naprawdę ballada, nawet jest tytuł książki, jednego z opracowań, ballada Duma poprzedniczka, ballada poprzedniczka Dumy, gdzie tak naprawdę już utwory balladowe wówczas istniały. Pamiętajmy, że tysiąc osiemset dwudziesty drugi rok to już jest kilka lat, odkąd się o romantyzmie w ogóle w polskiej kulturze mówi. Pierwsze wystąpienie krytyczno-literackie to jest Kazimierz Brodziński, tysiąc osiemset osiemnasty rok, Jan Śniadecki, tysiąc osiemset dziewiętnasty rok. Pierwsze utwory, które jeszcze nie były publikowane, romantyczne, tworzone były już właśnie w tych latach dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Tak naprawdę pierwszy pełnoprawny tomik, tak jak powiedziałem, to był właśnie Adam Mickiewicz, tysiąc osiemset dwadzieścia dwa, ale powiedzmy nie była to pustynia romantyczna, w której dopiero miały zakwitnąć kwiaty. W przestrzeni publicznej romantyzm zdobywał już coraz większą popularność. I e, tworzy Adam Mickiewicz cały tomik albo większą jego część z ballad, w którym w jednym z utworów pojawia się figura starca ze szkiełkiem i okiem, który ma być właśnie nawiązaniem do Jana Śniadeckiego. I jakby nie chodzi tylko i wyłącznie o to, że wierszem albo utworem balladowym w tym niezwykłym, w tej niezwykłej konwencji, którą stworzył Mickiewicz, opowiada się pewną historię, do której nawiązania są oczywiście czytelne z przestrzeni społecznej, rzeczywistej. Chodzi o to, że Adam Mickiewicz tworzy zupełnie odrębny świat, inny kontekst, kontekst zupełnie przeciwny temu, którego sytuacji, która spotkała go właśnie we wspomnianym salonie państwa Beki. To znaczy jest to świat, który rządzi się własnymi prawami, a yy, i, i powiedzmy pełnoprawny, tak, yy, yy, świat, w którym tak naprawdę yy, całość, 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 te, te realia tworzą, yy, są, są stworzone przez poetę, przez Adama Mickiewicza yy, i pojawia się jeden z bohaterów. Tych bohaterów jest kilku, jak wiemy. Tak, mamy tę dziewczynę, która rzekomo w biały dzień widzi swojego zmarłego ukochanego. Mamy tłum gapiów, jakby zupełnie odrębny bohater, mamy starca ze szkiełkiem i okiem, mamy poetę młodego, tak? Czyli jest kilka tych stanowisk światopoglądowych i też się utarło postrzeganie, że jedyną osobą, która się wyróżnia spośród tych wszystkich bohaterów, to jest starzec ze szkiełkiem i okiem, dlatego że on jakby nie chce uwierzyć w wizję tej młodej, nieszczęśliwej dziewczyny, ale dziewczyna, bohaterka, wykrzykuje, że jej jest na świecie źle, dlatego że nikt jej nie rozumie. Ona widzi pewną rzeczywistość, której oprócz niej nikt więcej nie dostrzega. Jeżeli popatrzymy na wypowiedzi i sposób stworzenia właśnie tłumu, tych gapiów, to oni mówią, że tu jej ukochany, dusza tego ukochanego być musi, jakby oni nie do, do końca jej wierzą, ale wierzą we własny system postrzegania świata. Ona być musi, dlatego że zmarł dwa lata wcześniej i my jako osoby wierzące, co możemy zrobić? Oczywiście mamy mówić pacierze, ale niekoniecznie utożsamiamy się z tą dziewczyną i wcale nie twierdzimy, że ona rzeczywiście widzi to, co twierdzi, że widzi. Tak mówimy pacierze. Dziewczyna mówi, że nikt jej nie rozumie. Mamy starca ze szkiełkiem i okiem owego rzekomego Jana Śniadeckiego, który mówi: nie wierzcie tej dziewczynie, wierzcie memu szkiełku i oku. Tutaj te symbole, które też wielokrotnie się w literaturze i w kulturze przewijają, w kółko się o nich mówi, ale są to symbole szkiełko i oko świata nie tylko materialistycznego, to nie chodzi tylko i wyłącznie o to, jak wiemy, że poza rzeczami dostrzegalnymi nic więcej nie istnieje. Pamiętajmy, że Jan Śniadecki był między innymi astronomem, matematykiem, ale też filozofem. To znaczy w jego najsłynniejszym chyba dziele, Filozofii umysłu ludzkiego, on twierdził, że owszem, istnieje rzeczywistość pozazmysłowa, że są elementy świata, które absolutnie są niedostępne ludzkiemu pojmowaniu, sposobowi, możliwościach pozna- możliwościom poznawczym, ale skoro nie możemy ich poznać, nie możemy ich nazwać, nie powinniśmy o nich też mówić. Skupiajmy się tylko i wyłącznie na tych granicach, które są możliwe do zakreślenia. Więc uwierzcie memu szkiełku i oku, dlatego że tamtą rzeczywistość, którą, którą podobno postrzega dziewczyna, ona równie dobrze może być, równie dobrze może jej nie być, nie ma sensu o tym mówić. I uwaga, teraz ten najmłodszy, poe- młody poeta, czyli ten ostatni bohater, który mówi, że do niego bardziej przemawia wizja gawiedzi, tłumu, niż mędrca ze szkiełkiem i okiem. On nie twierdzi, że tamci mają rację, Albo inni bohaterowie tej racji nie mają. On twierdzi, że świat ma więcej dziwów albo więcej elementów składowych niż są tak naprawdę dostrzegalne, niż te, które możemy wskazać i nazwać. Co oczywiście też jest taką pewnego rodzaju, powiedzielibyśmy, formą zadeklarowania tego, aby poszukiwać czegoś głębszego, głębi w świecie, a nie koncentrować się tylko i wyłącznie na gotowych schematach. Jakże ważne to i symboliczne są stwierdzenie w ustach młodego człowieka, który tak naprawdę przełamuje konwencję też literacką i artystyczną, uciekając w, czy może to jest złe słowo uciekając, ale tworząc zupełnie nową rzeczywistość kulturalną, nowy paradygmat się mówi, tak? Czyli cały system e, tak naprawdę e, światopoglądowy, światotwórczy, e, zupełnie inny niż ten, który znany był dotychczas. E, I wracamy do sytuacji balladowej. Młody poeta twierdzi właśnie, że nikt nie ma monopolu na prawdę, ale możemy się opowiedzieć za którąś z tych opcji. To znaczy, jeżeli dziewczyna widzi albo czuje, to możliwe, że tak jest, ma coś innego do powiedzenia. Warto też tę wersję poznać. Sytuacja balladowa w pewien sposób ośmiesza też starca ze szkiełkiem i okiem, bo traci on cały ten swój autorytet, który można było dostrzec właśnie w świecie rzeczywistym, świecie salonów. I ta rzecz, czego nas dzisiaj uczy, bo wspomniałem na początku o sytuacji szkolnej, o edukacji szkolnej, jakby problemem naszym jako czytelników jest to, że często koncentrujemy się tylko i wyłącznie do tego kontekstu przedegzaminowego, to znaczy intencja, jaka przyświeca nam w odbieraniu tekstów kultury, związana jest z jakimś konkretnym interesem, czyli na przykład zdaniem właśnie matury chociażby. I to nie chodzi o to, że przekaz podręcznikowy, encyklopedyczny jest jakby przekłamaniem tak naprawdę sposobu odbioru literatury. Chodzi o to, że to jest po prostu jeden z języków. Jeden z języków, podobnie jak Adam Mickiewicz czy młody poeta romantyczności postrzegał wiele sposobów patrzenia na rzeczywistość. On nie jest ani dobry, ani zły, po prostu pewna konwencja wymaga od nas e, znajomości i po, powiedzmy tak, jeżeli chodzi o zdanie egzaminu, no to musimy się tych pojęć różnego rodzaju nauczyć. Ale istnieje coś takiego jak lektura żywa dla czystej przyjemności. Warto do Adama Mickiewicza, szczególnie w roku romantyzmu polskiego, zajrzeć. Między innymi dlatego też, że spotka nas zupełnie nowe doświadczenie. Jeżeli chodzi o zestawienie z Janem Śniadeckim, owym filozofem ze szkiełkiem i okiem, który stwierdził, że nie ma sensu mówić o tej części rzeczywistości, która jest niedostrzegalna, niemożliwa do poznania, to Adam Mickiewicz po raz pierwszy jako twórca, jako autor, jako intelektualista stwierdza, że nie, jest taki język, jest to język literatury. Po raz pierwszy literatura otrzymuje status równoprawnego języka, równoprawnego kodu do filozofii, do nauk empirycznych, o tym, aby nie tylko stanowić rozrywkę albo domenę kultury, domenę salonów, albo w ogóle jakiejś tam jarmarcznej, powiedzmy, rozrywki, ale też prawo do tego, aby być jednym z języków nie tylko opowiadania o świecie, o człowieku, o życiu, o rzeczywistości, ale też badania tej rzeczywistości, spoglądania na rzeczy, które są niedostępne innym formom możliwości percepcji rzeczywistości. Tak? To wszystko zostało zakodowane między innymi w tym naprawdę niewielkim utworze, jakim jest Romantyczność, drugim z kolei w zbiorze ballad i romansów. Mamy więc, proszę Państwa, rok romantyzmu, tysiąc osiemset dwadzieścia dwa, pierwsze wydanie Adama, poezji Adama Mickiewicza. W przyszłym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, będziemy świętować wydanie drugiego tomu. Mówię o tym tylko i wyłącznie dlatego, że tak naprawdę nieważny jest, nieważna jest data, ważne jest to, abyśmy chcieli wybijać się z dostępnych obecnie schematów myślowych, a właśnie literatura tego typu, buntownicza, owe książki zbójeckie, jak nazywał je Adam Mickiewicz, literatura romantyzmu świetnie ku temu mm, przysposabia, tak? Pozwala nam jakby nie tylko w sposób e, interesujący spędzić czas, czyli nie tylko zapoznać się z treścią, tak jak to dzieje się chociażby z literaturą faktu, ale właśnie poddać się pewnym refleksjom, które pozwolą nam inaczej spojrzeć też na nas samych, ale też na nas samych jako czytelników. Na, z pewnością lektura dla czystej przyjemności takich utworów jak Ballady i romanse, sonety Mickiewicza, Konrad Wallenrod czy Dziady yy, pozostawia nas przy kolejnych tekstach, innych utworach kimś zupełnie innym. Mam nadzieję, że tą krótką refleksją udało mi się Państwa zachęcić do tego, aby właśnie poza murami szkolnymi, aby poza salami wykładowymi również zaglądać dla czystej przyjemności, dla samego siebie właśnie do utworów romantyków w ogóle. Niech Adam Mickiewicz nie będzie tym jedynym. Mieliśmy ich nawet nie kilku, ale tak naprawdę całą rzeszę, cały legion dziewiętnastowiecznych twórców pierwszego, drugiego pokolenia i tak dalej. Dziękuję bardzo.